I co? Nie jest tak źle, prawda? Ale nikt nie mówi, że nie może być jeszcze lepiej. No to do roboty! Ale nie do takiej roboty. Hmm, to może zacznijmy od początku. <laughs> Nie, to są jakieś jaja. Just wybiera sportowe ciuchy. <laughs> Okej, fajnie, fajnie, ale uwijaj się, dobra? Halo, czas ucieka. Halo, Just, Just, ju, Just. No i dobra, Just na randce.
Wejdź na stronę just gym kropka p l i kup karnet już dziś.